Wielkie tłumy szły za Jezusem. On odwrócił się i rzekł do nich: jeśli ktoś przychodzi do mnie, a nie ma w nienawiści swego ojca i matki, żony i dzieci, braci i sióstr, nadto i siebie samego, nie może być moim uczniem. Kto nie dźwiga swego krzyża, a idzie za mną, ten nie może być moim uczniem. Bo któż z was, chcąc zbudować wieżę, nie usiądzie wpierw i nie oblicza wydatków, czy ma na wykończenie? Inaczej, gdyby położył fundament, a nie zdołałby wykończyć, wszyscy patrząc na to zaczęliby drwić z niego. Ten człowiek zaczął budować, a nie zdołał wykończyć. Albo jaki król, mając wyruszyć, aby stoczyć bitwę z drugim królem, nie usiądzie wpierw i nie rozważy, czy w 10 tysięcy ludzi może stawić czoło temu, który z 20 tysiącami nadciąga przeciw niemu? Jeśli nie, wyprawia poselstwo, gdy tamten jest jeszcze daleko, i prosi o warunki pokoju. Tak więc nikt z was, jeśli nie wyrzeka się wszystkiego, co posiada, nie może być moim uczniem. Często jak rozmyślamy nad tą Ewangelią, zwracamy uwagę na to, że Jezus każe nienawidzieć kogoś, i to nawet bliskich. Trzeba by z innej strony na tę Ewangelię popatrzeć. Najpierw to, że Jezus powtarza kilka razy być moim uczniem, być moim uczniem. Pytanie, czy chcemy być uczniem Jezusa? I co to znaczy być uczniem? Zwykły uczeń albo student, jeśli chce dostać się na dobry uniwersytet, być w dobrej szkole, często musi pojechać w inne miejsce, zostawić swoich bliskich. Często musi się bardzo trudzić, spełnić jakieś wymagania. Ten dobry uniwersytet stawia jakieś konkretne wymagania. Jeśli chcę być uczniem, studentem w tym uniwersytecie, w tej szkole, muszę przeskoczyć jakieś ograniczenia, jakieś trudności i przede wszystkim muszę się trudzić, muszę się starać, żeby się dobrze uczyć, bo wtedy mogę mieć jakąś korzyść z tego uniwersytetu i mogę się najpierw dostać na ten uniwersytet. Czyli jeśli chcę być uczniem w dobrej szkole, mieć dobrych nauczycieli, muszę się trudzić, muszę często zostawić innych. I też za czasów Jezusa było tak, że byli rabbini, byli nauczyciele, którzy byli mędrcami, byli takimi ludźmi bardzo mądrymi i mieli grupę swoich uczniów, ludzi, którzy zostawiali wszystko i szli za nimi. To, że byli apostołowie wokół Jezusa, to nie jest jedyny przypadek w historii. Takich uczniów wokół nauczyciela wtedy było więcej. I też musieli zostawić wszystkich, musieli wziąć, trudzić się. I Jezus zaprasza nas do tego, żebyśmy my byli takimi Jego uczniami. Pytanie, czy my chcemy być uczniami? Może nam wystarczy to, że my sobie tam czasem się przeżegnamy, czasem do kościoła pójdziemy, ale żyjemy tak, jak nam się chce.
Czy ja chcę być uczniem Jezusa, czy mi wystarczy to, że ja będę sam sobie uczniem? Jeśli Jezus mówi o tym, że trzeba nienawidzieć swoich bliskich, nienawidzieć samego siebie, to przede wszystkim ma na myśli to, że trzeba postawić Jego samego Boga na pierwszym miejscu. I często wokół siebie mamy tych swoich bliskich, którzy nam podpowiadają, a ty powinieneś tak, a ty powinieneś tak. My sami często mamy w swojej głowie, ja wiem, co mam robić, a Kościół uczy tak, ale ja myślę, ja uważam inaczej. I to jest dla nas tak ważne, że dla nas nie liczy się to, co się wydarzyło przez 2000 lat i jeszcze wcześniej, co uczy Jezus, czego uczy Kościół, czego uczą ojcowie Kościoła, jakaś mądrość od wieków, która jest też wielkim darem Ducha Świętego. Nas to nie interesuje. Najważniejsze jest, co ja myślę, co ja uważam. Ten taki subiektywizm to jest często wielki problem. Jezus mówi, jeśli chcesz być moim uczniem, ty nie możesz myśleć, co ty, tylko co ja. Ty nie możesz słuchać swoich bliskich, tylko słuchać Kościoła, słuchać przede wszystkim Ewangelii, Pisma Świętego i tego, jak Kościół prowadzi to, przez to oto Ewangelii, przez życie. Masz szukać woli Boga. Wtedy możesz być moim uczniem. Nie wtedy, kiedy będziesz sam decydował, w co wierzysz, w kogo wierzysz. Bardzo ważne, żeby, co chce nam powiedzieć Jezus, żebyśmy się odcięli od wszystkiego, co nas odciąga od Jezusa, co nam przeszkadza. Pierwsze czytanie mówi o mądrości Bożej, że bez mądrości Bożej my w ogóle jesteśmy głupi, my sobie nie poradzimy. Jeśli Pan Bóg nam nie da swojej mądrości, to my sami nic, do niczego nie dojdziemy. To życie będzie straszne. Dlatego potrzebujemy tej mądrości Bożej, potrzebujemy być uczniami Jezusa Chrystusa. Pytanie, czy my chcemy być i czy my jesteśmy gotowi pokornie poddać się prowadzeniu Jezusa. Czasem bywa tak, że wiele osób odchodzi od Kościoła, od Pana Boga, bo oni myślą inaczej. Bo często oni są już zapatrzeni w swoje pieniądze, w swoje sukcesy. I ja już wiem, jak powinienem żyć, mi już Pan Bóg jest niepotrzebny. I on to już nie są uczniowie Jezusa. Może nawet się uważają za wierzących, ale to już nie są uczniowie Jezusa. Jezus mówi, jeśli kto chce być moim uczniem, zostaw to wszystko. To wszystko jest, nie może ci przeszkadzać. I ja tobie powiem, jak masz żyć. Czy my chcemy, żeby Pan Jezus nam mówił, jak mamy żyć, czy my chcemy sami decydować, jak my mamy żyć? To są bardzo ważne pytania, które musimy szukać odpowiedzi. I albo jesteśmy pokorni, idziemy za Jezusem tak, jak On chce, idziemy za Kościołem, idziemy za tym głosem Ewangelii, albo ja sam będę sobie decydował, jak ja chcę żyć. Dlatego też później widzimy, słyszymy te słowa, żeby o tym, kto buduje wieżę, żeby najpierw pomyślał, zaplanował, o tym, kto prowadzi wojny, żeby najpierw pomyślał, zaplanował.
Bo mądrość to jest też umiejętność rozumnego myślenia. Czasem w jakimś biznesie, jak prowadzimy jakiś biznes, to umiemy rozmyślać, jak zrobić, żeby mieć więcej pieniędzy. A tu chodzi o wieczność, tu chodzi o Królestwo Niebieskie, o życie wieczne i często w ogóle nad czymś nie zastanawiamy, czy to, co ja teraz robię, prowadzi mnie do wieczności, do Jezusa, do zbawienia. Czy mi się chce tylko teraz żyć pięknie i wspaniale? Czy ja rozmyślam nad tym, jak ja powinienem planować i prowadzić swoje życie, żeby być w niebie? Czy to jest w ogóle, czy takie pytanie pojawia się w moim sercu, w moim życiu? Być uczniem Jezusa. Jezus chce nas zbawić, Jezus nas bardzo kocha, Jezus nie chce nas ograniczać. Odwrotnie, On chce nam dać prawdziwą wolność. Tylko my musimy i Jego pytać, i Jego słuchać i planować. Na przykład planować sobie, jak będę budował swoje życie duchowe. Jak wygląda moja codzienna modlitwa, niedzielna Eucharystia, systematyczna spowiedź. Jak to wygląda? Później musimy planować, jak walczyć, jak prowadzić wojnę, czyli walczyć ze złym duchem. Nad czym powinienem szczególnie popracować i jak działać, żeby nie poddawać się pokusom złego ducha. To trzeba planować, o tym trzeba myśleć. Jezus nam chce w tym pomóc, Jezus chce nas w tym prowadzić. Warto, żebyśmy dziś pomyśleli na początku nowego tygodnia, a może też na początku szkolnego roku i jakichś nowych wyzwań, żebyśmy nad tym się zastanowili, jaki mam plan na swoje życie, jak chcę przeżyć ten dzień, tydzień, miesiąc, rok szkolny. Jaki mam plan? Plan życia duchowego i plan pracy nad sobą. Spróbujmy dziś nad tym się zastanowić i nie uważać siebie za najmądrzejszych na świecie, ale Jezus jest najmądrzejszy na świecie i ja chcę Jego słuchać i pełnić Jego wolę. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie. Z Panem Bogiem.